Laptopy Asusa mają ogromny problem. Niesłusznie obwiniano Windowsa. Coraz więcej użytkowników laptopów Asusa zauważa dziwne problemy. Freezy, trzaski w dźwięku i lagi przy prostych czynnościach. Wszyscy do tej pory obwiniali Windowsa 11, ale okazuje się, że to nie jego wina. Jeśli lubisz nasze treści, to pamiętaj o obserwacji lub subskrypcji, zależnie gdzie to oglądasz. Jeden z użytkowników, ZephKeks, przeanalizował sprawę i odkrył, że winny jest BIOS. Wadliwy BIOS generuje nieprawidłowe skoki w procesie, który odpowiada za obsługę funkcji zarządzania energią. Dodatkowo niepoprawnie wykrywa status zintegrowanej i dedykowanej grafiki i w kółko przełącza układ graficzny. Powoduje to opóźnienia i obciąża jeden z rdzeni procesora. Dlatego najgorzej mają laptopy ze zintegrowaną i dedykowaną grafiką. Te, które mają tylko Integrę, jeszcze w miarę działają normalnie. I teraz uwaga, bo problem dotyczy praktycznie wszystkich Asusów wyprodukowanych od 2021 roku. I nie da się tego naprawić samodzielnie. Trzeba czekać, aż Asus wypuści odpowiednią poprawkę do BIOSu. Daj znać w komentarzu, czy napotkałeś już któryś z tych problemów.